Dobry wieczór Państwu. Witam na konferencji po meczu pierwszej kolejki Orlen Basket Ligi. Anwil Włocławek pokonał Górnik Zamek Książ Wałbrzych dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu. Z nami trener gości Andrzej Adamek oraz zawodnik Ike Smith. Pierwszego o komentarz do meczu poprosimy zawodnika Ike. So to the mic, brief comment about the game.
Um, I think, you know, we played a good, strong thirty-seven to thirty-eight minutes. You know, I think at the end, well, in the fourth quarter, we had too many turnovers, but, you know, towards the end, I think we had too many mental mis- mistakes. But, you know, I think we did a lot of good things, you know, sharing the ball, getting out in transition, you know, and just taking advantage of our offense.
Uważam, że zagraliśmy bardzo dobre trzydzieści siedem trzydzieści osiem minut, natomiast w końcówce popełniliśmy e, e, straty, które kosztowały nas zwycięstwo. Graliśmy dobrze, podawali, e, dzieliliśmy się piłką, graliśmy dobrze w transition offense, ale nie wystarczyło dzisiaj to na Anwil. That's it. A czy mamy pytania do Ike'a Smitha? Sprawdzimy. Ike, uh, we'll check from the internet. No questions to you. Thank you.
Thank you.
E, Poprosimy o komentarz trenera Andrzeja Adamka.
Dobry wieczór Państwu. Gratulacje dla trenera Ginzburga, gratulacje dla drużyny Anwilu za zwycięstwo w tym spotkaniu. W zasadzie mogę powiedzieć, że w dużej części zgodzić się z Ajkiem na ten temat, że przez trzydzieści siedem osiem minut, nie wiem, bardzo dzielnie walczyliśmy na bardzo ciężkim terenie, bo jak mimo, nie wiem, jakiegoś tam może słabszego początku, to drużyna Anwilu to jest na pewno kandydat do medali. Natomiast nie, nie zgodzę się z jedną rzeczą, którą tutaj zawodnik powiedział, że się dobrze dzieliliśmy piłką. Nie dzieliliśmy się dobrze piłką i uważam to jako mm, jedna z przyczyn tego, że nie udało nam się dowieść tego korzystnego wyniku do końca. I to nie tylko dzisiaj, bo to jest tak jakby problem, z którym się borykamy od jakiegoś czasu, a ponieważ w ostatnim czasie, tak jak ostatnio mówiłem po meczu w Słupsku, nie mamy za dużo możliwości, żeby potrenować pięć na pięć.
no to ten problem po prostu trwa i trwa i trwa. I o ile można powiedzieć, w zeszłym roku drużyna była bardziej zespołowa, o tyle w tym roku mamy pod tym kątem troszeczkę większy problem. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, czas na Państwa pytania.
Michał Nagel, Radio Basket. Trenerze, chciałem zapytać, bo przez duże fragmenty gry e, trener korzystał z ustawienia Darek Wyka oraz Barret Benson na parkiecie. E, Dlaczego trener z takiego rozwiązania nie skorzystał pod koniec meczu właściwie?
Tylko ze względu na matchup, jaki był po prostu po drugiej stronie i nic innego. Korzystaliśmy z takiego ustawienia. Jak, nie wiem, brakuje Grzegorza Kulki, który nam dawał dobrą zmianę zawsze na czwórce i, i wsparcie na tych pozycjach. Byliśmy wtedy też, można powiedzieć, mobilni. No teraz sobie musimy radzić z tym, co jest. I tutaj jeszcze też słowo uznania dla Darka Wyki, który grał dzisiaj ze złamanym palcem u stopy i tak naprawdę, naprawdę no, walczył w zasadzie od początku do końca tyle, ile mógł.
Dziękuję.
Dziękuję.
Więcej pytań nie ma. Ja składam trenerowi życzenia urodzinowe. Życzymy szczęśliwego powrotu do domu i mam nadzieję do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Dziękuję.
Również trenerze.
Dziękuję. Do widzenia.
Witam na drugiej części konferencji po meczu Anwil Włocławek, Górnik Zamek Książ Wałbrzych, wygranym przez Włocławian stosunkiem dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu. Z nami są trener Anwilu Neno Ginzburg oraz zawodnik A J Slaughter, zdobywca trzynastu punktów. A J, we start with you. Brief comment about the game.
Uh, big win for us tonight. You know, uh, we struggled a little bit in the first half, you know, getting stops and with our energy. And, um, you know, second, second half, we kinda changed the game around on uh, defense, and um, we made some shots at the end of the game to win. But um, we hung our hat on defense at the end. Gotta just play a full forty, try to play a full forty minute game like that and not have to depend on making shots all the time.
Na pewno jest to duże zwycięstwo dla nas. Udało się wygrać dzięki, dzięki rzutom w końcówce, poprawieniu obrony, natomiast no nie musimy grać lepiej w obronie przez czterdzieści minut, bo nie możemy polegać na tym, że te rzuty zawsze będą wpadać w decydujących momentach. Na, czy mamy pytania do A J'a? Bardzo proszę, Marek Szubski.
Marszówski po W L C. Chciałem zapytać A J'a, bo rzucił trzy trójki w ostatnich pięciu minutach. Czy takie założenia właśnie były na tę końcówkę i czy trener faktycznie już ufał mu na tyle, bo to jest drugi mecz, który w czwartej kwarcie właśnie gra jest stawiana na A J'a.
A J, you scored three times three-pointer in five last minutes of the game. Was it kind of plan?
Of, uh, of the game.
Yes.
And the, the second question is that coach is trusting you, uh, giving you crucial, crucial minutes in the game, second game in a row. What do you think of it?
Yeah, I mean, uh, yeah, I mean, uh, you know, I think I take responsibility in this team, and, um, you know, in the crucial moments. I mean, if, if the shot wasn't there for me, you know, I have no problem, you know, making the making the right play. It just happened. The ball swung my way, and you know, I was open, and, um, you know, took the shots and, and made them.
E, Nie, bio- nie boję się brać odpowiedzialności za te rzuty. E, Rzeczywiście te zagrywki są takie, że zostaję otwarty e, na wolnych pozycjach, zostaję rzucać. Jeśli ta piłka do mnie trafia, e, biorę te rzuty, biorę odpowiedzialność za nie. I jeśli trafiamy, to, to jest ok. E, Czy mam jeszcze pytanie do A J z sali? Nie mamy, ale mamy pytanie z internetu. Karol Wasiek pyta, e, A J, what changed in your game after uh, change of head coach?
Uh, since Coach been here, to be honest, we haven't changed a lot tactically. He's only been here like a week and with the team. Um, we haven't had time to change a lot tactically, but I think he, he infused us with, you know, energy, playing hard, playing harder, you know, playing together. And, um, you've seen that tonight in the in the second half, we, we really picked it up in the way, uh, we played, uh, defense, just energy-wise. I think he, uh, he changed the, the momentum of our team that way.
A największa zmiana to jest po stronie motywacji, zaangażowania, motywowania nas, e, pchania nas do twardszej obrony, e, twardszej gry niż do tej pory. E, Taktycznie zbyt wiele nie mieliśmy czasu zmienić, coach e, nie miał okazji jeszcze, aby e, wiele taktyki a, wprowadzić swojej, więc największa zmiana w zaangażowaniu i motywacji. Uh, A J, thank you very much. That's it.
Go to sleep, you all.
Coach, yes, sir.
<laughs>
That's good. Good night.
Night.
I bardzo proszę, komentarz do meczu, coach Daniel Ginzburg. Brief comment, coach.
Wow, it's, uh, it's tough to summarize this kind of game. I think that defense wins this game, because if we play with, uh, with, uh, without defense, so we didn't uh, have the energy to come back to the game, because all game, most of the game we are behind, and I think fans, it's crazy, amazing atmosphere, and fans, fans push our players. This was great. Uh, it's not easy for us today. Also, Tyler get the foul problem from the beginning, so we really uh, have problem on offense, on defense. But I'm happy that Boro make a great job today, defensively and offensively. Uh, and that's what we expect from him. Uh, Because of this, our game a lot of time didn't flow, and we don't have too many uh, two options to play inside. Uh, so sometimes the game, for my opinion, don't look nice, what, what I used to play. Uh, but we show, we play second half much, much better defense. Uh, last quarter we get seventeen points, and, uh, and we, we change lineup, and all the time we try to find the get the best lineup on, lineup on offense and defense. Uh, and I'm happy that players show character and uh, win the games and make crucial shot. And I think we took offensive rebounds in the crucial moments. We have sixteen all over the game, and uh, this would give us the win.
E, Ciężko podsumować taki mecz, natomiast e, fani pchali nas swoim dopingiem e, i byli świetni. E, Dzięki, dzięki ich zaangażowaniu udało nam się wyszarpać ten mecz. E, Większość czasu goniliśmy rywala i nie było łatwo. A, za- Zacznę od tego, że Tyler, e, Tyler Wall miał, miał dzisiaj problemy z faulami, a za to dobre minuty dał Kacper Borowski, zarówno po stronie defensywnej i, i ofensywnej. Zagrał naprawdę świetne zawody. To, tego od niego oczekujemy. Jednak jestem zdania, że nasza gra nie płynęła, nie była taka płynna, do jakiej ja jestem przyzwyczajony. Mm, e, e, Niestety nie mamy też e, w swoim wachlarzu zagrań ofensywnych e, możliwości pchania piłki pod kosz. Em, Na pewno w drugiej połowie zagraliśmy zdecydowanie lepiej w defensywie. E, Zmieniliśmy line-up, szukaliśmy właściwego ustawienia w zasadzie em, takiego, które da nam zwycięstwo. Em, I e, zagraliśmy, e, pokazaliśmy charakter w decydujących minutach, trafiliśmy e, rzuty, ciężkie rzuty. Na- Pomogły nam też zbiórki ofensywne, których mieliśmy na swoim koncie szesnaście i to w mojej opinii zaważyło o tym, że wygraliśmy ten mecz. Bardzo proszę, pytania z sali.
Tak, Marek Szubski. E, Kolejny mecz w kluczowych momentach trener rotuje niskimi zawodnikami, czyli najczęściej Fridriksson, Slaughter, Persons, no i na czwórce e, Lockett bardzo często. Czy to jest filozofia trenera, czy to akurat taktyka na danych rywali?
Uh, second game in a row, you play with small roster, uh, with with Lockett on four, with uh, three guards. Is it kind of tactic, or is it looking for this uh, best lineup?
Ah, today in uh, basketball, Lockett have the physicality uh, to guard four positions or guards. And today basketball, uh, uh, some of the games Lockett can, Lockett can play the four, because four position today is, is like a guard, it's face the basket most of the teams. Uh, so I, I knew from the, when the day that I arrived that Lockett will be can be a good option uh, on the four. Uh, and they fight and they, they try to do. Sometimes we have problem with this, but, but uh, I used to play like this uh, in the past. I think that we, when we will have uh, Mate and Tyler, so we will have more option on the four, but Lockett is a good option. So uh, I like to play sometimes small ball. Today I, I go even five position was uh, Mucius, <laughs> because we tried all the time to find where, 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 where we can do something. Uh, so, you know, you need to react sometimes in basketball, and it's work sometimes.
E, Od kiedy przy, przyjechałem do Włocławka, wiedziałem, że będę, będę w stanie e, e, korzystać z Erika Locketta na czwórce. Jest fizyczny, ma możliwości do, do grania, bo taka jest dzisiejsza koszykówka. E, Gardzi i obrońcy e, także schodzą właśnie na pozycje podkoszowe i, e, e, i jest to dla nas dobra opcja. Ja zwykłem tak grać w przeszłości właśnie z, z obrońcami na, na, na wysokich pozycjach. Em, Kiedy wróci Mate, będziemy mieli więcej opcji. Mate z Tylerem, a, ale, ale nie będę bał się korzystać z Erika na pozycji numer cztery. Em, Dzisiaj rzeczywiście szukałem tych ustawień, a nawet y, przypomnę, że Isaiah Mucius grał na piątce. Trzeba reagować, trzeba szukać, ryzykować, e, aby znaleźć klucze do wygrania meczu.
Na ostatniej konferencji trener porównał Włocławek do Nymburka, a czy kibicowsko do jakiego zespołu by trener porównał, bo dzisiaj kibice obu drużyn stworzyli taki mały kocioł bałkański, bym powiedział.
Um, last game you compared uh, Włocławek as a city to Nymburk, but how would you compare our fans to, to the previous fans?
Ah, uh,
Because today they reacted like maybe even on Balkans, according to the journalists.
like, like Red Star.
To
<laughs> In Nymburk, we, <laughs> they are, they are amazing. You know, it's like Aris Saloniki, like, uh, like Red Star. Uh, even they are less, but uh, when I came to the gym one hour before, I, I heard them. So, you know, you as a player, and I hope it will be message to our players, if, if you are not respect what they are doing, and they come and they cheer one hour before, so you are not a competitor, and uh, they are, they are amazing. <laughs> uh, I wish we will play on defense like they are cheering.
That was description of our fans, not Nymburk fans. Yeah?
No, no.
E, upewniłem się, że trener nie, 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 rozpły-, nie rozpływa się nad, e, nad dopingiem e, fanów e, z Czech.
Nymburk, they have concert like that.
Nie, te wszystkie, e, te wszystkie e, przymioty, te wszystkie dobre cechy, e, porównywanie do, do fanów Arisu, e, Red Star Belgrad, to, to oczywiście jesteśmy w mniejszej ilości, ale jeśli ja przychodzę na mecz i, i wchodzę na, na halę godzinę do rozpoczęcia spotkania i kibice już są, już dopingują, to zawodnicy, którzy nie szanują takich kibiców, no nie są, nie są graczami rywalizującymi, więc naprawdę jest, jest tutaj głośno i cieszę się, że, że takich kibiców mamy po swojej stronie.
I coached last season in last two seasons in Japan, and over there it's twenty thousand people, or fifteen, twenty, depends every game. <laughs> They are not close to the fence, to the noise that this one thousand doing. <laughs>
Uh, coach, it was three and a half today, but tonight
No, the, the, the
The win.
the, the one thousand, that's ultra fans.
how they call it, the ultras, <laughs> but all fans.
Okay. E, ostatnie dwa sezony byłem trenerem w Japonii, tam piętnaście tysięcy widzów to norma, a nawet z możliwościami do dwudziestu tysięcy. Oni nawet nie stoją blisko fanów z Włocławka, a tych, tych naszych ultrasów, którzy dopingują. Tysiąc osób tu zrobiłoby o wiele większy hałas niż dwadzieścia tysięcy Japończyków.
Można jeszcze jedno?
Coach, last, last question from Marek.
He took you all the job.
Czy brak, czy brak Dawida Słupińskiego na boisku to jest pokłosie rotacji, szukania dobrej piątki, czy decyzja trenera, nie wiem, kontuzja może, czy dlaczego?
No lack of Dawid Słupiński is this your decision, uh, game decision or, or kind of injury, or why he didn't play?
No, no, game decision. You know, I, I believe that his time will come, but I think that Boro make today a good job. Uh, for sure, if we lose, so I will ask, you will ask, why David didn't play, why this didn't play, but uh, Boro make good job, so I didn't find a way to put David today.
Rzeczywiście jest to moja decyzja, nie znalazłem dla Dawida minut. Boro za to zagrał świetnie i, i, i zabrał te minuty Dawidowi. No wiadomo, gdybym przegrał, no, pytalibyście, dlaczego nie, nie skorzystałem z Dawida, ale, ale udało się wygrać i, i była to me- decyzja meczowa, nie podyktowana kontuzją. Więcej, Marek wyczerpał limit pytań. Marek is over the limit. Some other questions? Nie
No questions from me.
I want to sleep.
ma więcej py- <laughs> Nie ma więcej pytań.
<laughs>
Zapraszamy dopiero w marcu na mecz z Legią Warszawa. Dziękujemy, dobranoc.
Thank you.